Cieszę się przede wszystkim z tego, że podjęliśmy walkę, że nie wystraszyliśmy się takiego rywala, który w roku ubiegłym wygrał Ligę Mistrzyń. Mieliśmy oczywiście słabsze fragmenty w tym meczu. Szkoda mi przede wszystkim tego, że przegraliśmy ten mecz, uważam, za wysoko i ten wynik nie do końca oddaje to, co działo się na boisku. Walczymy dalej, przed nami kolejny mecz, kolejny rywal, do którego postaramy się jak najlepiej przygotować.
Szkoda tych może 10 minut w pierwszej połowie, gdzie odskoczyły nam na tą większą przewagę i tych ostatnich chyba 10 minut w drugiej połowie, czy nawet 5, kiedy faktycznie tracimy kilka bramek pod rząd i ten wynik z 3, 4, 5 bramek robi się nawet, nie wiem, 8, no ostatecznie na 8 bramek do tyłu i co nie odzwierciedla faktycznie przebiegu tego gry, bo myślę, że momentami naprawdę podjęłyśmy walkę jak równy z równym, a od początku byłyśmy troszeczkę chyba lepsze, troszeczkę bardziej skoncentrowane i zdeterminowane. Oglądałyśmy mecz Podgoricy z zespołem szwedzkim i no tam wynik zupełnie inaczej chyba przebiegał. Tam od razu Podgorica odbiegła z dosyć znaczną ilością bramek i raczej kontrolowała do końca mecz. My podjęłyśmy walkę z Podgoricą i mam nadzieję, że no będzie to wyrównany mecz, ale szczególnie u nas z korzyścią dla nas.